Witam wszystkich. Dziś przyjrzymy się jednej z największych zagadek, nad którą głowi się ludzkość od najdawniejszych czasów swojego istnienia, tajemnicy zła. Dlaczego istnieje zło? Czym właściwie jest? I jeśli istnieje Bóg, to dlaczego na nie pozwala? Jak to jest możliwe, że skoro jest on wszechmocny, stwarza byty, które popełniają zło, są grzeszne, upadają, jak w przypadku szatana raz na zawsze, a w przypadku człowieka tak, że wciąż, póki żyje, może się podnieść? Te pytania są dla nas praktycznie nierozwiązywalne, ale przyjrzymy się kilku perspektywom, które choć fragmentarycznie spróbują coś nam rozjaśnić. Pierwszą kwestią, kiedy rozpatrujemy problem zła, jest to, że musimy odwołać się zawsze do Boga. Założenie, że skoro istnieje zło, to nie ma Boga, jest błędne, bo tak naprawdę jest zupełnie odwrotnie. Jeśli nie ma Boga, to nie ma zła. Obiektywne zło i obiektywne dobro nie istnieją, jeśli nie ma obiektywnego moralnego prawa, a zatem prawodawcy. Zło jest bez sensu, jeśli nie ma Boga. Wszystko wtedy jest naszym widzimisię i naszą preferencją. Mówimy, że coś jest złe, bo nie spełnia oczekiwań jakiegoś standardu, bo coś powinno być inne, lepsze. Ale jeśli nie ma Boga i jeśli istnieje tylko materia, to nie ma czegoś takiego jak powinno. Jest to, co jest, materia jest taka, jaka jest, zachowuje się według określonych praw i nie ma żadnych moralnych powinności. Ale jeśli świat jest tylko materialny, to skąd mielibyśmy wziąć jakiekolwiek moralne standardy? Skąd w ogóle idea sprawiedliwości? Nie można mówić o linii prostej, jeśli nie zna się pojęcia linii krzywej. Skąd więc dla materialisty czy ateisty wziął się moralny system oceniania, który pozwala zidentyfikować zło? Jeśli nie ma niczego wyższego niż człowiek, to moralność to tylko jakaś umowa, która powstała na drodze przypadku i czemu w zasadzie wtedy jej przestrzegać? Czemu na przykład potępiać zbrodniarzy? Nie można też powiedzieć, że dobro i zło jest tylko mechanizmem ewolucji, bo uważamy za dobre czy wręcz heroiczne rzeczy, które są sprzeczne z przetrwaniem, na przykład śmierć za kogoś innego. Więc jedynie istnienie Boga daje obiektywny standard, do którego wszyscy, wielcy i mali, muszą się dostosować. Zło istnieje, więc istnieją transcendentne prawa moralne, zatem istnieje transcendentny prawodawca, czyli Bóg. Więc niemożliwe, by zło istniało, a Bóg nie. Czy więc Bóg stworzył zło? Według nauki Kościoła katolickiego, bo to głównie o wiedzę z tego zakresu będę tutaj się opierał, jeszcze w ramach sprostowania to nie jestem teologiem, to są po prostu ciekawostki, którymi chcę się podzielić. No więc jeszcze raz, czy Bóg stworzył zło? I według nauki Kościoła katolickiego nie. Zło nie musi być stworzone. Zło jest brakiem dobra, które z natury swojej rzecz mieć powinna. Tak jak zimno to brak ciepła, a ciemność to brak światła, zło jest pewnym brakiem, brakiem obecności Boga i pojawia się tam, gdzie go zabraknie.
Nie znaczy to, że zło nie istnieje jako takie, bo czasami można natknąć się na takie argumenty, że skoro jest brakiem, to nie istnieje. Ktoś mógłby powiedzieć, że dziura nie istnieje, ponieważ to brak jakiejś powierzchni. Ale w rzeczy samej jednak istnieje, bo można w nią wpaść. Czyli brak nie jest zawsze próżnią. No więc zło może występować w dwóch formach. Zło materialne, czyli fizyczne, jak na przykład choroba, czyli brak zdrowia, niedostatek, czyli brak zaspokojenia podstawowych potrzeb, czy też na przykład samochód, który nie ma koła, nie ma koniecznego dobra. I druga forma, zło moralne, za które zawsze odpowiedzialny jest człowiek, na przykład zdrada, czyli brak wierności, niesprawiedliwość, agresja, nałogi. Wszelkie myślenie, które obarczone jest brakiem zrozumienia, czym jest dobro, powoduje zło. Można też powiedzieć, że zło pasożytuje w pewien sposób na dobru i nie może się bez niego obejść, tak jak rdza bez metalu. To właściwość rzeczy, ich wada czy pewna forma cechy. Biel na przykład nie istnieje jako materialna rzecz, nie da się jej wyodrębnić samej w sobie, ale jest cechą, na przykład samochodu. Bóg nie może stworzyć tego zła, bo Bóg nie jest obarczony żadnymi brakami, ale może stworzyć byty, które są niedoskonałe i znowuż posiadają pewne braki i one mogą czynić zło. Bóg jednak może bezpośrednio spowodować fizycznie zło, na przykład ból. I to nie powinno być zaskoczeniem, bo fizyczne zło, takie właśnie jak ból, może służyć dobru. Zgodnie ze słowami osobistego trenera, no pain, no gain. No więc dlaczego wciąż tyle zła na tym świecie i Bóg nie usunie go, skoro jest wszechmocny? Wydaje nam się, że gdy ktoś jest wszechmocny, to, jak sama nazwa wskazuje, może zrobić wszystko. Jak jest jednocześnie wszechmocny i dobry, to robi tylko rzeczy dobre, a jednocześnie widzimy, że świat, w którym żyjemy, nie jest światem wyłącznie dobrym. Widzimy cierpienie i to często niezawinione. No więc tak jak mówiliśmy, teologowie, którzy na ten temat dyskutują, dochodzą do wniosku, że to jest jednak tajemnica, ale jednak spróbujemy się trochę w nią zagłębić i przytoczę kilka propozycji odpowiedzi, które mogą coś niecoś wyjaśnić. Po pierwsze, Bóg dopuszcza zło, ale zawsze dla większego dobra. Z samego zła dobro wyniknąć nie może. Samo zło zostawione sobie może się tylko powiększać. Dopuszczanie zła stwarza pewną okazję, która powoduje, że dobro znacznie przekroczy zło, które Bóg dopuści. Pewien rodzaj dobra nie może pojawić się bez pewnego rodzaju zła. Na początek możemy posłużyć się tutaj uproszczoną analogią. Weźmy na przykład autostrady. Ile na nich wypadków skutkujących ofiarami śmiertelnymi, kalekami, ile tragedii życiowych. Można by je zlikwidować, albo zlikwidować samochody, co być może niedługo nastąpi, albo ograniczyć prędkość na przykład do 20 km na godzinę i tyle. Podobnie Bóg, by wyeliminować zło, może pstryknąć palcem i pozbyć się ludzi. Zostawi tylko wszechświat z kwiatkami i wulkanami.
Jednak ludzie przyzwalają na istnienie autostrad, a co za tym idzie na wypadki samochodowe, bo ich używanie przynosi większe dobro. Pozbycie się ich to rozwiązanie gorsze od problemu. Bóg mógłby pozbyć się gwałtów czy morderstw, ale to wymagałoby odebrania wolnej woli i stworzenia z ludzi robotów. Inny przykład – męczennicy. Dlaczego Bóg dopuszcza, by niektórzy ludzie mogli prześladować jego własny kościół? Święty Tomasz z Akwinu pisze, że chwała Boża, jaka wynika z tego, że męczennicy oddają życie swoje za Boga i za wiarę, jest dużo większa niż to, że są oni prześladowani i zabijani. Są oni zasiewem Kościoła i żeby istnieli męczennicy, muszą istnieć i oprawcy. Poza tym prawdziwe zło dotyka tych, co złoczynią. Największe jednak dobro Bóg wyciągnął z największego zła, jakiego kiedykolwiek dopuścili się ludzie. Poprzez zabicie samego Syna Bożego Bóg otworzył dla człowieka wrota niebios. Skoro Bóg może wyciągnąć dobro z czegoś takiego, czemu nie mógłby wyciągnąć dobra ze zła, które na przykład mnie dotyka? Kim jestem, żeby ograniczać Wszechpotężnego? Bóg więc nie chce zła, ale na nie przyzwala. Jak matka, która chce nauczyć dzieci sprzątać własny pokój, musi przestać sprzątać sama i dać wolną rękę. I na początku będzie bałagan, co jest sprzeczne z jej wolą i może pozornie wydawać się złem, ale jeśli dobrze pokierowane, dzieci prędzej czy później nauczą się i jakoś ogarną ten nieporządek. Po drugie, wolna wola człowieka. No więc wolna wola, w tym również wolność w odejściu od Boga i wybraniu zła, jest czymś fundamentalnym dla tego świata. W tej perspektywie Bóg dopuszcza zło, bo choć może to powstrzymać, zaprzeczyłby sobie. Mógłby powstrzymać człowieka przed zgrzeszeniem, ale tylko po zniszczeniu jego wolnej woli, a to jest sprzeczne, bo on sam mu ją nadał. A co to za wolność, którą się daje i zaraz zabiera? Bez wolnej woli człowiek nie mógłby czynić zła, ale również nie mógłby czynić dobra. A być może o to w znacznym stopniu w naszym życiu chodzi. Bez wolnej woli nigdy nie moglibyśmy pomóc drugiej osobie. No przynajmniej z własnej woli, bo Bóg podjąłby tą decyzję za nas. Nasze uczynki i wartości, jak miłość czy odwaga, nie miałyby żadnego znaczenia. Trudno sobie wyobrazić, jak ktoś może kochać lub być odważnym, jeśli nie ma wyboru. Bóg chce, by ludzie upodobnili się do Niego, mieli możliwość wykazania na przykład swojego miłosierdzia, dzielili się sobą, nauczyli się kochać bezinteresownie i poczuli również, jak to boli, gdy bezinteresowna miłość jest odrzucana. Według wiary katolickiej celem człowieka jest poznanie i pokochanie Boga, a to może być rezultatem tylko wolnego wyboru. Tylko wolna wola umożliwia bezwarunkową miłość, radość czy dobro i tylko wolność niesie możliwość wyboru między dobrem a złem. Również Bóg czyni to, co możliwe, a stworzenie świata, w którym nie byłoby zła, jest niemożliwe, bo idealny świat zakłada istnienie wolnej woli, a wolna wola zakłada, że człowiek może zgrzeszyć.
Po trzecie, zło oczyszcza nas z niedoskonałości i wzmacnia nas. Dzięki trudnym doświadczeniom, z których potrafimy wyciągnąć wnioski i naukę, wzrastamy i stajemy się lepszymi ludźmi. Potrzebujemy zmagań dla rozwoju, uświęcenia, wypracowania cnót i zasłużenia sobie na zbawienie. Jest to dla nas kluczowe w pewnym sensie. Stajesz się silniejszym leżąc na kanapie i oglądając seriale, czy ćwicząc na siłowni. Tylko trud i pot zrodzą siłę i mocny charakter. Tak samo trudne doświadczenia mogą nas udoskonalić i oczyścić. Przez mężne stawianie oporu złemu rozwijamy się, stajemy się bardziej empatyczni, głębiej rozumiemy cierpienie innych i otwieramy się na ich ból i krzywdę. Dzięki temu może z nas samych popłynąć dobro. Ten proces wychowawczy jest czasem nieprzyjemny, jako że nie w pełni zrozumiany, postrzegany jako coś złego. Dziecko, również nie rozumiejąc dyscypliny, postrzega czasem rodziców jako tych złych. Kolejna kwestia. Każdy na pewno zna powiedzenie, jak trwoga, to do Boga. Ilu ludzi nigdy nie pomyślałoby o Bogu, jeśli nie spotkałoby ich w życiu coś złego. Grzechy i upadki, za które żałujemy, stają się okazją, by uświadomić sobie naszą słabość, kruchość naszego życia, by otrząsnąć się czasami, uznać, że jesteśmy tylko małymi grzesznikami i uniżyć się przed Bogiem. Pycha to zasadniczy problem na drodze do uświęcenia, a doświadczenie słabości jednak skutecznie ją umniejsza. Można podpiąć do tego punktu jeszcze kwestię starzenia się człowieka. Ludzie mówią, że starość się Bogu nie udała, ale według mnie tak nie jest. Być może jak będę stary, to zmienię zdanie, ale zobaczymy. Dlaczego? Mężczyzna na przykład, starzejąc się, zdobywa status, bogactwo, honory. Jeśli by zatrzymał przy tym swoją młodość, mógłby popaść właśnie w pychę. Jako swoistą pomoc w jego uświęceniu i w pokorze, Bóg zdecydował, by jego seksualne walory zanikły z czasem, by na przykład skupił się na rodzinie, czy też pomyślał o śmierci, gdy ciało zacznie zawodzić. Więc możemy przyglądać się złu w różnych perspektywach, które są niestety ale bardzo zawężone. Zaakceptowanie go i przejście nad tym do porządku dziennego jest bardzo trudne, bo jesteśmy bytami ograniczonymi i nie mamy zdolności, by sobie często z tymi rzeczami poradzić. Pozostaje nam tutaj wiara i zaufanie do Boga, jako do dobrego Stwórcy i Nauczyciela. Po upadku ludzi Bóg nie zdecydował się usunąć cierpienia ze świata. Po dysharmonii grzechu Bóg wykorzystuje sytuację i tworzy jeszcze większą harmonię. Ci, co nie dostąpią cierpienia na świecie, dostąpią go po śmierci, a krzyż, z którym musimy się zmagać w naszym życiu, to jedyna droga, która doprowadzi nas do prawdziwego dobra. Celem samego Jezusa nie było usunięcie zła. Nie usunął go ze swojego otoczenia. Ale zapowiadał, że muszą przyjść zgorszenia. Prosi Ojca o zachowanie od złego, danie siły ludziom, by sprostali wyzwaniom życia. Priorytet jest inny. Możliwość dla każdego człowieka staniem się dzieckiem Bożym.
No i to tyle. Na razie w przygotowaniu jest następny odcinek z porcją często zadawanych pytań odnośnie zła. Jeśli się Wam podobało, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i do usłyszenia.